Cześć Wam, kolejny odcinek serii Wtopiłem czy zarobiłem, tym razem paczuszka prosto z Chorwacji. Tak, tutaj mam kartę graficzną z Chorwacji. Napisał do mnie jeden z widzów, czy nie chciałbym kupić od niego karty graficznej. Widz wysłał mi zdjęcia tej karty. Tutaj widoczna oczywiście sekcja zasilania, pamięci VRAM Samsunga. Tutaj, ok, rdzeń, pasta, no prawdopodobnie kamień i chyba nie była nigdy wymieniana. Termopady na swoim miejscu, ok. Z nalepki widać, że jest to RTX 3060 w wersji Ti. Jaki jest problem tej karty? No zobaczcie, artefakty. Dosyć nietypowe artefakty, które już nakierowały mnie na prawdopodobną usterkę tej karty. Zanim sprawdzę dokładną przyczynę artefaktów, no trzeba zobaczyć, co znajduje się oczywiście w paczce. Ja tylko zdemontowałem, można powiedzieć, etykietę. Dobra, pudełko, co? Oryginał? O, oryginał. Powiedzmy środek oryginalny. Zobaczymy, co tutaj dotarło. Jeszcze tak. A dobra, tu. No i teraz co? Pusto w środku będzie, czy nie? Okej, pełno zabezpieczeń. Nie, jest, słuchajcie, karta. Jest karta. Nic więcej nie ma. O, aż myślałem, że jakieś słodkości może z Chorwacji czy coś. W gratisie. <laughs> To jest mi niepotrzebne w tej chwili. No i sama karta. Oj. No jest trochę no brudna, wiadomo. Pracowała sobie. To jest co? Kurz? Tak, jakiś tam kurz. Dobra. No i kurde. I ja już wiem, co się z tą kartą dzieje. Już tak podejrzewałem. Nie wiem, widzicie już na filmie, co jest nie tak z tą kartą? W tych gigabajtach, ogólnie w kartach gigabajta tej konstrukcji, niestety dochodziło do uszkodzenia, znaczy wykrzywienia slotu PCI, czyli całego PCB. No i tutaj oczywiście mamy w tym miejscu pamięci VRAM. Prawdopodobnie jedna z tych pamięci VRAM ma po prostu problemy z uszkodzonymi połączeniem BGA. Pewnie demontaż tych pamięci, raczej wymiana tych pamięci rozwiąże problem tej karty. To teraz tak, nie będę jeszcze jej rozkręcał. Montuję ją do mojej platformy testowej. Sprawdzę oczywiście, czy faktycznie artefakty występują. Później zrobię oczywiście testy pamięci, no i zobaczymy, z którą dokładnie kością będzie problem. Testy karty zrobione. Faktycznie jest problem z jedną z pamięci, czyli pamięcią w banku B1. Jest jeszcze jeden problem, który może być z tą kartą. To niekoniecznie pamięć VRAM, a zerwane, nie wiem, połączenia BGA rdzenia. Czyli tutaj wtedy reballing rdzenia i również rozwiąże to problem. A na początku zacznę od demontażu pamięci. Pokażę Wam dokładnie, która z pamięci jest uszkodzona.
Dobra, Gigabyte ma tylko tyle śrubek, więc nie jest ich za dużo. Zobaczymy, czy pasta była, bo ja to testowałem kartę, a tam co, nie będzie pasty. A i teraz taki, powiem wam, protip, tylko, dobra, gdzieś marker mi wcięło. Użyję no czarnego markera, no słabo będzie widać, chociaż będzie widać. Zawsze zaznaczam sobie tutaj te wtyczki od zasilania. No, dosyć ciężko się demontują. Już teraz w miarę to poszło. Dobra, tutaj nie trzeba zaznaczać, jest w porządku, ale jak widzicie, ona wyrywa się razem z podstawką. Czyli teraz tak, tutaj trzeba sobie wpiąć coś tam, żeby tego nie wyrwać. Och, dopiero tak. No i dobra, pasta jest na swoim miejscu. Bardzo dobrze, termopady również, czyli nic grzebane raczej nie było. Tutaj mnie interesuje, czy te pamięci są identyczne. 0,52, a na tych 0,37. O, czyli co? Ta pamięć była już <laughs> demontowana? Ok, zresztą to sprawdzę po demontażu tej pamięci. Jeszcze tutaj tylko kilka śrubek, żeby zdemontować backplate. Najwyżej, jak problem dalej będzie, no to będę robił reballing. A na sam koniec powiem Wam, ile dałem za tą kartę. No i dobra. Już, chociaż nie wydaje mi się, żeby, nie wiem, było coś robione. Może na gwarancji było już tutaj jakaś próba naprawy tej karty. No jest delikatnie no, krzywa. <laughs> Tutaj ten slot PCI idzie w dół. No ale dobra. Stacja BGA, demontaż trzech pamięci, reballing, znaczy nie reballing, wymiana pamięci i zobaczymy kolejne testy. A najważniejsze, nie powiedziałem Wam, która z pamięci jest uszkodzona. Tutaj mamy oczywiście pamięć A1, A0, B1, B0, czyli ta pamięć jest uszkodzona. No i teraz zobaczcie. Mam tutaj podpórki karty. No i kurde, karta jest mega krzywa. A wiecie, co zrobię? Zdemontuję rdzeń. PCB się wyrówna, zakulkuję rdzeń, zakulkuję pamięci. Taki wiecie, na przyszłość, gdybym chciał tą kartę sprzedać, będę pewniejszy, że karta będzie działała w 100%.
PCB przygotowane, rdzeń zakulkowany, świeżutkie kulki 0,45 oczywiście. Pamięci VRAM również zakulkowane 3 sztuki, 0,45 kuleczki. Zwróćcie uwagę na PCB. Jest różnica? Na pewno jest różnica. I tutaj pewnie bystre oko zauważyło, że w jednym miejscu brakuje jednego pada. Bodajże tutaj. Jest to pad NC, reszta padów jest ok. Plus kolejna sprawa, tutaj był jakiś jeden pad, który oderwał się od pamięci VRAM, więc za chwilę to sobie sprawdzimy. Tak z ciekawości jeszcze chcę zobaczyć, czy rdzeń będzie latał na boki. Jak go powiedzmy tutaj wypozycjonuję, tak mniej więcej. I co? Tu jest... No powiem Wam, jest w porządku. Tutaj mam wylutowane pamięci. Zwróćcie uwagę na tą kość. W tym miejscu, widzicie? No jest zerwany jeden pad. W środku widać taką, nie wiem, przelotkę. Taką malutką kropeczkę. No niestety to się obrywa. Tutaj no nie widać żadnych tam uszkodzeń. Przecież pewnie jakbym to wyczyścił, może by się gdzieś tam jakiś pad wyrwał. No nie wiem, która to która była pamięć, no ale to nic. No tutaj na pewno ta pamięć uszkodzona jest. Dlatego ja zawsze wymieniam te pamięci, bo nawet jak zrobicie reballing takiej pamięci, niby pady są ok, ale się okaże, że ten pad w środku jednak no, nie ma połączenia z tą przelotką i powiedzmy podczas, nie wiem, obciążenia, podczas nagrzewania się PCB tracicie obraz, pojawiają się jakieś artefakty i właśnie tu będzie problem. Kolejny test po wymianie pamięci VRAM, zrobieniu reballingu rdzenia, no i zobaczcie, jest pas, czyli nie ma żadnych błędów. No dobra, skoro uruchomiłem, jak widzicie, F1, czyli karta działa, tak, dokładnie. Kwalifikacje, zobaczymy jak to tam pójdzie, znaczy kwalifikacje, nie, wróć, szczegóły. Dobra, trzeba zobaczyć co i jak, co by tutaj zrobić. Pokonać 3 okrążenia przez bramki. Dobra. Szybkie okrążenia, zobaczymy jak mi pójdzie. Gram znowu na małym ekranie, ale spoko. I tutaj widzę, już mam od razu podgląd, oczywiście podgląd temperatury. Hotspot w tej chwili 73 stopnie. 74. Oczywiście termopady nie wymieniałem.
O Jezu, już dawno nie grałem, powiem wam. O Jezuśku, no. Bardzo dawno nie grałem. Dobra. Trzeba znowu sobie przypomnieć, jak się gra. Dobra, jedziemy dalej, słuchajcie. Widzę, że się chyba nagrywa. Nie wiem, jeżeli będą jakieś lagi czy coś, to wiecie. No już nie zaliczyłem. Jejku, jak dziwnie się jedzie. <laughs> Kurde. Dobra. W karcie jeszcze oczywiście wymienię pastę. W tej chwili jest zastosowany Arctic. Natomiast jeżeli będzie wszystko w porządku, to wleci PTM, te termopady raczej zostaną oryginalne, no bo są w bardzo dobrym stanie. Są miękkie, czyste. Więc tutaj jeżeli nie będzie żadnych problemów, to wiadomo, nie? O Jezu, ale schrzaniłem, co? Nie patrzcie, jak ja gram. Dobrze, tylko trening. Dobra, lecimy dalej. Sorry, że nie Wiesiek, ale kto z was lubi F1? No niech pisze w komentarzach. Niedługo widzę, że na tym. Ogólnie ja wyścigów nie oglądam F1. Kiedyś oglądałem, ale teraz tego nie oglądam, ale na Netflixie wychodzi ten serial, znaczy serial Walka o życie, coś takiego, F1. I właśnie w marcu będzie kolejny sezon, czyli sezon z 2024, nie? Więc będzie można sobie obejrzeć. Dobra, jakieś tam coś tam jest. Dobra, dohamowanie. Dobra, słuchajcie, temperaturki już wam mówię. 63 stopnie, 63 stopnie to jest temperatura rdzenia, temperatura hotspotu 74 stopnie, ładnie. O, dobra, schrzaniłem, nieważne. Teraz powiem wam, co zamierzam oczywiście zrobić z tą kartą. Kartę zamierzam sprzedać, jeszcze nie wiem za ile, zaraz zobaczę sobie oferty na Allegro, OLX-ie, ile te karty jeszcze są warte. Natomiast informacja, za ile kupiłem tą kartę. Zapłaciłem za nią 75 euro. Chyba tak, czyli okolice 300 zł z tego co kojarzę, tak się dogadywałem, razem z wysyłką już z Chorwacji. Niestety wysyłka jest dosyć droga, więc początkowo w ogóle mi się to nie opłacało, ale stwierdziłem, dobra, jak za 300 pójdzie z wysyłką, to biorę. No i właśnie dotarła do mnie paczka, jak widzicie, no, kartę udało się naprawić. W tej chwili nawet nagrywam na tej karcie, bo widzicie, no nie mam w rękach tej karty. No ale teraz lecimy sobie na OLX-a, Allegro, zobaczymy wartość takiej karty. Sortowanie od najniższej kwoty, oczywiście używana karta.
W tej chwili tak, jest jakaś licytacja za 930 zł. Nie wiem, czy ktoś licytuje, czy nie, ale również jest to Gigabyte Gaming. Ok, najtańsza do kupienia jest za 1070 zł. Co to jest Palit? Te pality nie są zbyt fajne ogólnie. Są to gorące karty, więc dobra. Ghost 1150, no ok. Tutaj mamy identyczną kartę, czyli Gaming, no Gaming, nie wiem, czy Pro, czy to jest zwykła, nie wiem, za 1250. Kurczę, trochę jeszcze te karty są jakoś tam warte. Tutaj mamy również identyczną kartę, 1250 zł. A na OLX-ie tutaj również sortowanie od najniższej kwoty. No i tutaj wchodzi 1150 mamy Inno 3D. 1100. W sumie nie, sortowanie mam ustawione, nie wiem, a bo to są wyróżnione, dobra, spoko. Dyski, no nie te kategorie, nie wiem czemu. OLX ogólnie, nie wiem, dziwnie wpierdzielają jakieś w ogóle, pisałem GTX 3060 Ti i wyskakują jakieś dziwne rzeczy. No i czemu wyskakuje, nie wiem, RX 5700 XT? 2060, no, kolejne. 1080 Ti za 800 zł? Okej. No dobra, mamy tutaj pierwsza rezerwacja. <laughs> Super. Za 950 zł Asus TUF Gaming, fajna karta. Tutaj mamy Visiona za tysiaka, Aurusa za 1000, no praktycznie też złoty. Czyli powiedzmy taka używka jest warta w okolicach, no tak wyrównując, okolice 1000 zł. Jeżeli jest jakaś chętna osoba do kupienia tej karty, sprzedam ją za, no nie wiem, 900 zł. Uczciwa cena? Myślę, że tak. Karta sprawna, przetestowana, zrobiony reballing rdzenia plus wymiana pamięci blisko slotu PCI, więc no, nie będzie tam żadnych problemów. Gwarancja rozruchowa na sprawdzenie karty. No słuchajcie, to jest sprzęt używany, nie dam wam, nie wiem, półrocznej gwarancji czy coś na używany sprzęt, który, no nie wiem, jak był traktowany, no ciężko mi powiedzieć. Karta oczywiście jeszcze będzie wyczyszczona, bo jak widzicie, kurzu jest trochę. Termopady prawdopodobnie zostawię oryginalne, tak jak mówiłem. Wiecie, tutaj PTM. Macie tak naprawdę sprawdzoną kartę za 800 zł, jeżeli ktoś chce kupić, no to zapraszam do kontaktu, pewnie e-mail. Dajcie znać w komentarzach, czy to jest dobra cena. Myślę, że chyba tak. Kupiona za 300 zł, pamiętajcie, czyli zarobek. Nie wiem, jak to liczyć. Części tutaj oczywiście nie użyłem żadnych, jedynie czas. A czasu, no nie wiem, ciężko mi przeliczyć. Więc tak naprawdę porównując, no, nie wiem, sprzedam za 900, kupiłem za 300, czyli ile? 600 zł by było zarobku, nie?
No. Jeżeli filmik się podobał, oczywiście co? Łapka w górę, subskrybujcie kanał, piszcie w komentarzach, co myślicie na temat naprawy tej karty. I zapraszam Was na live'a. W poniedziałek odbędzie się live. Zrobimy, czyli dokończymy kartę z poprzedniego live'a, czyli RTX 4090 od Asusa, znaczy wróć Asusa. Przerzucimy rdzeń pamięci do karty MSI Gaming chyba z PCB z Chin. Z tym Asusem, słuchajcie, są jeszcze problemy. Po zamontowaniu w moim komputerze raz HDMI, znaczy raz DisplayPort działa poprawnie, po czym, nie wiem, karta się nagrzeje i dalej jest coś nie tak. Podejrzewam, że dalej są jakieś pęknięcia, czyli muszę dalej tam szlifować ten laminat, a stwierdziłem, że dobra, przerzucę rdzeń pamięci do nowego PCB i będzie w lepszym stanie. Widzimy się w poniedziałek, pewnie godzina 20:45. Jeżeli uda się coś szybciej, no to będę szybciej, trudno. No cóż, <laughs> trzymajcie się, na razie, hej.